Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dla obu zespołów będzie to drugi mecz fazy grupowej FIFA World Cup. Żeńska drużyna Hiszpanii zmierzy się z Zambią.
Czeka na nie dziś niełatwe zadanie. Jeśli wygrają, zapewnią sobie udział w pucharowej części Mistrzostw Świata. Myślę, że jeśli dadzą z siebie wszystko, mogą liczyć na wymarzony komplet punktów.
Mamy zatem ustawienie taktyczne Hiszpanek. Oto wyjściowy skład Zambii.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
FIFA World Cup. No i zaczął się mecz fazy grupowej Mistrzostw Świata. Chanda.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Wemba. Szukają teraz sposobu, którędy wbić się w szesnastkę. Ale teraz wystarczyła chwila dekoncentracji. Cały wysiłek idzie na marne. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Okazja! Nie zepsuć tego! To był prawdziwy popis w jej wykonaniu. Piłkę przejmują rywalki. Świetne teraz prostopadłe dogranie. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
No to mamy jeden do zera. Wemba. Mapepa. Tembo. No tak, to był prezent. Teraz ich kolej. Carmona. Carmona z piłką. Irene Paredes. Aitana Bonmati. Ona Batie. Redondo. Ładnie przeszła z wodem. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. Belemu. Ona Batie. Jest komu podać. Ależ piłkę zagrała. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Centra w pole karne. Sheila. Pewnie to teraz broni.
Musasy. Katongo. Chanda. Mapepa. Szkoda, to podanie było naprawdę złe. Jennifer Hermoso. Ależ się uwolniła! Szansa! Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Za FIFA World Cup. Zaczynamy drugą połowę meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata. Uwaga, zdołała się urwać przeciwniczce. Chyba będzie strzelała. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Muszą szybko wracać do obrony. Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane. Ma za sobą sporo boisk. Słupek, ale piłka w grze. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona. Posłała piłkę daleko od bramki. Hermoso! Ależ teraz bramka! Nie kombinowała! Z powietrza! Cudo!
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra, znakomite wykończenie akcji. Tutaj nie można się było zawahać choćby na ułamek sekundy, bo zamiast pięknej bomby z woleja mielibyśmy zwiotczałego balonu.
A więc mamy trzy do zera.
Spain.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Mapepa. Jest coraz bliżej pola karnego. Tempo. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Okazja, jak marzenie! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Doprawdy dawno nie oglądaliśmy tak jednostronnego widowiska. Równie dobrze już teraz można byłoby zakończyć ten mecz. Aż żal patrzeć. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Teraz, czy dobrze to wykończy? Dobrze teraz, wybroniła to. Piłka posłana na dalszy słupek. Stara, dobra szkoła wślizgów ma się jak widać dobrze. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Próba podcinki. Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba odrobinę bezczelności, bardzo dużo techniki.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Takie bramki można oglądać w nieskończoność. Mierzona i precyzyjna podcinka nie dała szans na obronę.
Obecny wynik cztery jeden. Uwaga, okazja! Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Lungu. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Koniec spotkania! Już wiemy, że na pewno zgarną upragnione trzy punkty i awansują do kolejnej rundy, do fazy pucharowej. Tam już zaczyna się poważna walka o najwyższe cele, o medale Mistrzostw Świata.
Muszę powiedzieć, że zasłużyły na dzisiejszą wygraną. Mogą być z siebie dumne. Zobaczymy, czy w fazie pucharowej również będą odprawiały rywalki z kwitkiem.